Szanowni Państwo, w związku ze swoim startem na stanowisko wójta gminy Pawonków obiecałem przygotować kilka filmów, w których opowiem o sobie i swoich planach. Dziś jesteśmy w Łagiewnikach Małych. To tutaj parę lat temu z rodziną postanowiliśmy kupić dom i zamieszkać. Dom wyremontowaliśmy i mieszkamy. Jesteśmy tu bardzo szczęśliwi, kochamy to miejsce. Chcielibyśmy tu dożyć późnej starości. Jeśli chodzi o mnie, to jestem przedsiębiorcą, bezpartyjnym, katolikiem. Uważam, że w tworzeniu gminy, tworzeniu samorządu i rządzeniu się w naszym ukochanym miejscu na ziemi powinniśmy łączyć siły i współpracować, nie dzielić się na lepszych, na gorszych, na zwolenników jednej czy drugiej partii. Tylko wspólna praca przyniesie oczekiwane przez nas tak długo efekty. Taką właśnie gminę chcę Państwu zaproponować. Z szacunkiem dla ludzi.